Smocze jaja? Skąd je wytrzasnąłeś? Wow. Przyszło. Zazdrosne. Drugie. Co? Co zazdrosne? Chleb z oliwkami z Lidla. Nie wiem, może mi się coś ubzdurało, albo nie wiem, o co mi chodzi. Ale coś jest nie tak z tym chlebem. W sensie nawet nie z tym konkretnie chlebem, ale generalnie ostatnio z tymi chlebami marketowymi, które zdarza mi się kupować. Coś się w nich cholera zmieniło. Pewno jakiś czas temu, nie wiem czy pokazywałem na nagraniu, kupiłem sobie mój ulubiony chleb z Auchan i to był chleb żytni z żurawiną. Czasami lubiłem go sobie zamrozić, później go sobie tam podsmażyć na patelni, przytostować albo po prostu sobie zjeść. Generalnie on podczas zamrożenia i rozmrożenia dostawał dodatkowe jakieś tam chrupkości, był całkiem niezły. I zarazem on oraz ten, który kupiłem tu, oraz inne chleby się zmieniły. Nie wiem, może sobie to ubzdurałem, ale te chleby są inne, takie dosyć drastycznie inne. Ciężko mi określić, czy na lepsze, czy na gorsze, no bo ani tamtejsze wersje nie były fenomenalne i zarazem te chleby nowe nie są fenomenalne, ale się zmieniły. Są jakieś takie, nie wiem jeszcze jak to określić, ale coś się w nich zmieniło. Albo mi się tylko wydaje, może też to zauważyliście? Są jakieś dziwne. Albo po prostu mi się wydaje. Czujesz chemiczny chlebek? Dobra, dobra. No i co? Próbuję liczyć kalorie i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Po 21 dniach przerwy od treningów zrobiłem drugi trening w tym tygodniu, zostałem jeszcze jeden i może uda się zrobić jakiś marszobieg czy coś. Może wrócę do liczenia kalorii. Zawsze to jakiś początek, zanim się wezmę za rozpisanie normalnej diety. No i tyle. Możecie się napatrzeć jeszcze na to dzieło technologii żywności i miłego, miłego dnia. Planeta Cukrzyca. Co? Tego chcesz? Tego chcesz, kocie, co? Nie. Dobra, plan <laughs> jedzeniowy na dziś. Znowu robimy moje spaghetti. Tym razem Będzie pierś z kurczaka. Mam pół opakowania pasaty z Lidla. Tutaj nie mam mojej oliwy, ale mam olej rzepakowy. Tu jest makaron spaghetti. Tu będą półtorej marchewki, korzeń pietruszki, grana padano i resztka już umierającej niestety świeżej bazylii. Powiedzcie mi, czy macie jakieś swoje haksy, co zrobić, żeby taka świeża, taka wiecie, świeżo kupiona bazylia ze sklepu, to było kiedyś mięta, nie umierała? Próbowałem ją tam pryskać, tam podlewać. Widzę, że już tutaj <laughs> źle się dzieje tutaj w tej ziemi. Ja totalnie nie mam doświadczenia i ręki do roślin, więc jakiekolwiek haksy od was przyjmę. I tyle. I policzyłem wszystkie rzeczy i wyszło, że mój obiad tutaj w tej konfiguracji wyjdzie na 1280 kalorii. Trochę to jest. Jak policzyłem cały mój dzień, to w zasadzie moje jedzenie się praktycznie skończyło. To bardziej, że dzisiaj nie mam treningu. Kocie. Więc wypadałoby rozsądnie podzielić sobie ten posiłek na dwie części i na przykład sobie zjeść teraz jedno pół i później drugi pół. Pamiętam, że kilka lat temu robiłem sobie taki system, że jadłem jakby śniadanie, drugie śniadanie, które było dosyć małe. Był taki duży obiad, który dzieliłem na pół. Jednocześnie to był jakby obiad i taki powiedzmy podwieczorek. I jeśli miałem tego dnia trening, to jeszcze jadłem taką jakąś kolację, co był posiłkiem potreningowym. A jak przygotowałem posiłki z rana, to zajęło mi około 30 do 40 minut. To generalnie miałem gotowe opakowanie, tylko otwierałem, żarłem, odstawiałem, otwierałem, żarłem, <laughs> odstawiałem. I wieczorem wszystko myłem i rano później robiłem wielkie gotowanie. To mi się fajnie sprawdzało, ale jakoś brakuje mi ogarniętości, żeby do tego wrócić. Na razie staram się wrócić do liczenia kalorii. I wtedy też miałem rozpisaną dietę, to też jakby mniej musiałem się nad tym zastanawiać. No i tyle, biorę się za gotowanko. Zwierzaki się czają na moją tutaj żywność, ale mogą zapomnieć, mogą zapomnieć. Moi drodzy, wymyśliłem bardzo dziwną kolację dzisiaj. Znalazłem w szufladzie dosyć stary żurek w proszku. Przyznam, nie mam dużego doświadczenia z takimi dużymi zupkami w proszku, ale myślę, jak jest w szufladzie, to czemu by go nie zjeść? To brzmi jak dziwny pomysł na kolację. Więc wziąłem żurek według instrukcji, to jest 750 ml wody i do tego żuru gotowałem 4 jaja, więc będą 4 jaja i żurek z proszku dziś na kolację.
520 kalorii taki posiłek. W sumie mogło być gorzej. A ty siedź cicho. Masz przecież żarcie i marudzisz. Chyba ty. No dobra, rozpuściłem dziada tutaj w zimnej wodzie. Nie, oczywiście nie posłuchałem i ona ma temperaturę taką, powiedzmy, pokojową, <laughs> ale mam nadzieję, że nie zepsuję tego skomplikowanego przepisu. No i co? I wymieszałem tą miksturę. Pachnie, no, jak taka po prostu gorący kubek, tylko w wersji XL. I mam to podgrzewać przez 5 minut. Tak? Przez 5 minut? Porcję zupy można wzbogacić o 100 gram gotowanych ziemniaków i podawać z jajkiem i białą kiełbasą. Ziemniaków nie mam, kiełbasy nie mam, ale jajka mam. No dobra, próbujemy. Smocze jaja? Skąd je wytrzasnąłeś? Smocze jaja? Kurde ból ból. <laughs> Te danie gotowe. Jezu, trochę tego wyszło. Tego żuru ze smoczymi jajami. No i tyle. Jezu, nie wiem, czy ja to zjem całe, rany boskie. Ale dobra. <laughs> I też ta kolacja ma aspekt humorystyczny. Gdyż po pierwsze, nie lubię żurku. A po drugie, jestem uczulony na żółtka jaj. Ale zapłacone, to trzeba zjeść. No cóż, do posiłku oglądam sobie nowy odcinek Łysego z Wrocławia od Pająków. I jem sobie ten posiłek niezwykły i przyznam, no nie jestem fanatykiem żurku, <laughs> ale jadłem kilka żurków w życiu i ten żurek jest taki sobie, no. Smakuje w sumie jak taka kwaśna, zamączona woda, ale w sumie są w nim jaja ale nie słuchajcie mojej opinii, nie ma ona żadnego znaczenia. Po prostu chwalę się, jaki dziwny posiłek na dziś skonstruowałem. No i tak, jakoś muszę z tym żyć, jakoś muszę te piwo naważone wypić i ten żur z prochu zamieszony i odgrzony spożyć. I potem zabieram się, żeby dokończyć pracę jeszcze na dziś, mimo że jest kurde w pół do 11 wieczorem. No i pogram sobie na basie, no bo w niedzielę próba, ostatnia z moim zespołem, to fajnie byłoby się przygotować. No i tyle.
Jezus Maria, wchłonąłem, pokonałem dziada i powiem, nie był taki straszny w sumie, bo tak naprawdę w tej całej takiej, w tym takim budyniu żelaznym, co ja mówię, żurkowym, ratowały takie małe takie kosteczki boczku, które same z siebie dodawały sporo smaku i były nawet okej. Te jednak 4 jaja były sycące, wszystko było potwornie rozgrzewające, jest mi tak gorąco, że masakra. Ale nie była to najgorsza kolacja na świecie. Było zakupione, zostało zjedzone, można się udać do pracy, później do ćwiczenia na basiku, no i chyba tyle na dziś, co chyba jeśli znowu mi coś przyjdzie do głowy, to coś nagram, a jak nie, to nie nagram i na zaś, no, siema, siema. No, cześć!